Przedstawione przez Trumpa stawki celne są naprawdę kosmiczne, wysokie i jeśli rzeczywiście zostałyby wprowadzone, i jeszcze nie zostały wprowadzone, ale jeśli rzeczywiście zostałyby wprowadzone i zostałyby utrzymane przez lata, no to mogą spowodować nie tylko zahamowanie rozwoju gospodarczego na całym świecie, ale realnie wywołać globalną recesję. Globalną, którą każdy odczuje na własnej skórze. Wolny handel to jest klucz dynamicznego rozwoju gospodarczego całego świata z ostatnich dekad, który pozwala danym krajom skupić się na produkcji tego, w czym są dobrzy i korzystać z efektu skali, sprzedając swoje towary na całym świecie. Jeśli globalna gospodarka zaczęłaby się dzielić i coraz bardziej izolować, no to kraje będą musiały stać się bardziej samowystarczalne i ponosić większe koszty związane z produkcją rzeczy, w których nie mają doświadczenia, nie mają know-howu i nie wiedzą, jak je robić. Co więcej, każdy region będzie musiał wtedy produkować na mniejszy rynek, tylko dla siebie. No więc znikają efekty skali, a przez to rosną koszty jednostkowe produktów, na czym cierpią konsumenci i cierpią przedsiębiorstwa. Każdy konsument i każde przedsiębiorstwo. Naprawdę w długim terminie nie ma tu żadnego wygranego. Jeśli wszystkie te zapowiadane cła naprawdę wejdą w życie, no to średnia stawka celna na świecie może wzrosnąć do najwyższego poziomu od ponad stu lat. Realnie cofniemy się na tej płaszczyźnie w rozwoju o wiele, wiele dekad. A trzeba tu podkreślić, że w dzisiejszym świecie globalny handel odgrywa zdecydowanie ważniejszą rolę niż jeszcze na przykład dwadzieścia, trzydzieści czy czterdzieści lat temu. No więc czy administracja Trumpa totalnie oszalała i rzeczywiście chce aż tak dowalić do pieca? No wiele wskazuje na to, że chyba jednak nie do końca. Wiele wskazuje na to, że jednym z głównych celów, chociaż nie wprost powiedzianych, może być doprowadzenie do jak najszybszego obniżenia rentowności dziesięcioletnich obligacji skarbowych, co już się zadziało, ale no, jeśli nawet takie słowa zostały wypowiedziane, to powstaje pytanie, czy faktycznie jest szansa na utrzymanie takich konkretnych ceł, wprowadzenie ich i trzymanie, no nie wiem, dłużej niż na przykład tydzień, czy półtora tygodnia, czy dwa tygodnie, co realnie jeszcze absolutnie nic nie zmieni. Sceptyczny jestem do twierdzenia, że administracja Trumpa składa się z całego mm, pokoju totalnych ekonomicznych oszołomów. Myślę, że tak nie jest. Prawdopodobieństwo tego jest niskie. A część administracji Trumpa wysyła sygnały, że to cały czas jest tylko punkt wyjścia do negocjacji. Sekretarz rolnictwa Brooke Rollins bagatelizowała reakcję rynków na nowe cła, twierdząc w rozmowie z Fox Business, że, cytuję, to negocjacje i krótkoterminowe zakłócenia.